Yo, siemaneczko, widzowie, z tej strony Gamer, a dzisiaj zagram sobie w gierkę pod tytułem Here Comes Santa Claus. Czyli podejdź, tutaj, Święty Mikołaju. Mamy choinkę, mamy skarpetki, mamy klik, przycisk play, gramy. House one, Christmas... Christmas... Ewa... Youth? Nie wiem. Okej, objective. Uh, hang stockings about a fireplace. Okej. Czyli prawdopodobnie musimy... Stockings. Co było stockings? Mm. Aha, to, dobra. Leave out cookies on plate. Okej, on, on plate, plate. Mm. Jakieś czarne te ciasteczka spalone czy coś. Turn on three lights. Okej. Choose three traps to place for Santa. Aha, trzy tego, trzy. Aha, bo mamy... Okej, czyli w tej grze chodzi o to, żeby, żeby łapiemy świętego Mikołaja. Return to bed. Aha, bedroom, okej. Rozumiem. Rozumiem, o co chodzi w tej grze, że my łapiemy świętego Mikołaja. House jeden. Later that night. Okej, spoko, spoko. Eat the cookies. Aha, czyli teraz my jesteśmy świętym Mikołajem, tak? Raczej tak. Aha, i nie możemy... Noise meter, okej. Place present under the tree. Okej. I fill stock and leaves through fireplace. Okej. Aha, dobra, ta gra jest mega szybka, ale fajna. Well done, ne next house. House two, Christmas. No, Christmas coś tam. Hang stocking above fireplace. Leave and out cookies on plate. Gdzie są ciasteczka? Gdzie są ciasteczka? Tutaj. Turn on thread lights. Okay. Choose four traps to place for the Santa Claus. Aha, dobra. Return to bedroom. Aha, czyli chodzi o to w tej grze, że my jesteśmy jakimś dzieckiem, które przygotowywuje pułapki na, na świętego Mikołaja, żeby go złapać. A później jesteśmy świętym, świętym Mikołajem i musimy te pułapki jakby przejść, żeby się nie złapać. Spoko gierka, noise meter, dobra. Eat the cookies. Cookies były tutaj. Dobra. Jestem bogiem parkura. Kurde. Ale kaczki głupie. Serio, tu przejść nie mogę? Nie. Place present under the tree. Czekajcie, tutaj przejść nie mogę.
Tu mogę przejść, dobra. E, fill stocking and leave through fireplace, okej. Okej, na razie jest łatwo. Well done, next house. House three, Christmas Elf. Elf? No. Okej. Czyli musimy naprawiać skarpetki jak zawsze. Gdzie są skarpetki? Przepraszam bardzo. Hmm. Skarpetki są? Chyba gdzieś tutaj powinny być te skarpetki. A, tu są, dobra, tu są. E, leave out cookies on plate. Teraz zagadka, gdzie są ciastka? <laughs> Nie mam pojęcia. A, tu są ciastka, dobra. E, turn on the three lights. Okej, no i shoes, a, four traps. Okej, to, to żeby sobie ułatwić, to wezmę sobie to, to, żeby sobie ułatwić, to, to i to, jakaś lalka. I możemy return to bedroom, dobra. Wracamy do naszego pokoju spać. Later that night, house free, okej. Eat the cookies, spoko, teraz mamy eat the cookies na początku. Ała. Eee, nie mam jak tego zjeść. Chyba właśnie przegrałem. Tak, przegrałem. Eee, no to sobie ułatwiłem robotę. Killer Cake Christmas. Aha. Here comes Santa Claus, czyli my byliśmy Świętym Mikołajem mordercą chyba. A short horror game by Józef Mularczyk. Ej, to jest Polak. Józef Mularczyk. Okej, no to cię serdecznie pozdrawiam. Return to, to menu. Uważajcie na świętego Mikołaja.